Dobra, zwierzyk, dawaj. Zaraz zobaczymy. Spoko, spoko. Mato Van Persie, Di Maria. Gdzie Rooney na zmianie? Amos, no dobra, no będzie.
Ale mi kurwa fotel tu.
Cicho, tak zrobimy. Tak ci zrobimy. Normalnie będziesz miał. Wyjaśnione. <laughs> Doładowanie jest, tak więc będzie dobrze. Konie. O Jezu, o Jezu, jak zawinął się. <clears throat> No, co, co? Weź tu włącz z takim z Chelsea i się nawet połączyć nie chce. <laughs>
Pierwszy mecz sezonu między tymi dwoma rywalami. Na pewno czeka nas jeszcze sporo takich spotkań.
Jo, jo, chciałeś byś Costa. A, obejrzał sobie jak gram ze, z Cewi z tobą i ajajaj. Ocenił, mam szansę wygrać. <coughs> Jaki fa... Typowa Chelsea.
Stosował tej dziwnej dorzutki. Cały czas.
No, gdzie biegniesz? Nie w tą stronę, tam jest piłka. Jedyne co dobre w tej Fifie to właśnie wszystkie stadiony angielskie odwzorowane, dokładnie. Powiedz, powiedz, powiedz. Powiedz co masz do powiedzenia. Ajajaj. Jaki przywi... No co za Chelsea.
Piłkarze Chelsea atakują. Dobrze i przejął.
Ajajajajaj.
Oddaje piłkę koledze. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Pff, a ty do bramki strzelasz? Już ci nie wyszło. Nawet nie masz co podbiegać i tak krótko nie zagram.
Jeśli rozmawiamy o Chelsea, może w ten sposób pominąć słabość finansowego Romana Abramowicza.
O. Aj.
Zmienił na pewno oblicze losy klubu, który przez wiele lat miewał dobrych zawodników, nic z tego nie wynikało, ale też warto zauważyć, że Chelsea jest taką specyficzną dzielnicą Londynu.
Ajajaj.
Pełną mody, pełną pieniędzy. Do tego doszły jeszcze dwa tytuły mistrza Anglii. Wszystko jakoś ładnie się składało.
O tak, tak, dawaj Ro, Radamel, Radamel, o Jezu, ty ciul, oj, jej.
I rozpoczną od bramki.
Pięknie, Rooney. Ja, tak się, tak się wyskakuje. E, teraz nie zdążę nawet. Mm. Aj, kurde.
Fantastyczny lot.
<laughs> Co ten za się zakręcił? Co ty? Jaka amatorka. E, ma zwierzyk ta. Trzeba się doładować. Patrz teraz na tą piłę. Od Daleya. Daley. Falka, oj, za mocno.
To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę. Złapał ją jak muchę.
A! Karny! E, no czerwona! A! Wyrzuć go! Wyrzuć Ula.
Sędzia pokazuje
Pff, żenada.
Chelsea. Musiał to zrobić, ponieważ mecz
John Dy, mam twoją żonę, Terry. On powinien wylecieć czerwona, ewidentna była. Di Maria to nie ten poziom, co, co, co Milan, no nie, ale spróbujemy. O Jezu! Widać, że to nie ten poziom. Kurna, jak mi to wychodzi w ogóle, ja nie wiem skąd. <coughs>
Diego Costa. Dobre odebranie piłki przez faul. Wysokie podanie do Van Persiego.
Czemu? No jajaj.
Będziemy mieli rzut z autu.
Nie ma krótkiego grania. No. Ja. Na razie konfo. No się skosił, tylko tak potrafi grać, no.
Wydaje mi się, że się pośpieszył.
Dobra, dorzucimy teraz. O nie, to źle, nie to, co trzeba. Co myślisz, że ja będę... Tuk! Oj, oj, oj. Aj, czysto było, on się położył specjalnie. Boi się szybko grać. <laughs>
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Zdecydowanie ofensywnie teraz Manchester United.
Ten. Tu też, ole lód! Ty zwierzyku farciarzu. Dawaj, dawaj Persil. Aj, jeszcze raz, źle zrobiłem. Dawaj jeszcze raz. Tuk, tuk.
Aj, źle, źle, źle. I teraz to najgłupsza rzecz w Fifie. Na, kon na rzucie rożnym tylko jeden obrońca zostaje. Aj, aj, aj. Uuu. Pff, gdzie? Chciałeś byś. Mm. Rzut rożny, gdzie tam się odbiło? No pięknie, no tak się wychodzi. Ten to ma, ten to ma te nogi. Aś ty kurna czulu, miałem cię. Garcia? Co za Garcia? Kapitan Garcia! Zorro! Mata, oj! No nie wierzę, patrz jaki to farciarz. Oj, aj, aj. <coughs> pięć trzy, co nie? <laughs> Zwierzyk. <laughs> Cie. Chciałeś byś. <laughs> No. Pięknie, dawaj, Daily. Gdzie mnie tu ciągniesz za koszulkę? Ciulu. O Jezu, rożny! No. O nie, Rojo to nie to bardzo. Chociaż! A gdzie jest jakiś mój zawodnik? No nie wierzę, no. O Jezu. Dobre to było. O, jeszcze lepiej. <laughs> Garcia. Skąd oni mają tego Garcię? O już, Luke Shaw się troszkę zgubił. No, no i pięknie, no. No nie, naj, nie idzie ci najgorzej, zwierzyk. Yy. Nie, tu nie ma nikogo, którego mógłbym wpuścić. O, podanie, korna z piętaszka.
O Jezu! <laughs> Zwierzyk na pustą w trybuny, typowo. Nie, to aż chcę zobaczyć. Pokażcie mi to ujęcie. Na pustą w trybuny. <laughs> On tak potrafi. O jest. O jest. O Jezu. No nie. Aj, źle. Ciach. E, no faul. Czy coś? No patrz na ciula, nie chce gwiznąć, no. Co za gejuch. Źle, źle, źle. Niedokładnie. Ujejku. No co? No faulował mnie, no. Ja niego nie. Jakbym śmiał. No, troszkę za mocno do Edka. <coughs> I, o Jezu. Nie, no tak się dać zdziurawić, to tylko, tylko Chelsea potrafi.
Jak to kurwa?
Ajajajajajajaj, nie, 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 nie. Pięknie, Dawidek. No, chciałeś być. Co groźnie. Kurna, czemu ja mam przegłos? Tak, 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 tak. Tak. Tak, tak, tak. Yes! <laughs> No i dziękuję. <laughs> I się nie umie strzelać, to się traci. Mm. Ale ten przerzut, ojejku. Ojejku, co za przerzut. Mm. Mm. Ała. Bolało zwierzyk, co? <laughs> On będzie, o, mocny w gębie, chyba ty. Jeszcze wślizgiem wejdzie, no patrzcie.
Ciach. Widziałeś, tak się gra. Ciach. <laughs> I gdzie? Gdzie jest piłka? Gdzie jest kurde piłka? O, jejku, szkoda, że to tak nie przeszło ładnie. <laughs> Co dy, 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 co dy, dy, dy. Naucz się grać. Się o własne nogi potykają. Za ciule. O Jezu, źle. Za szybko to było. Nie do niego przecież była piła, no. No i druga! Ajajajajajajaj. <coughs> Aj, źle. Ale dobra. Co się nie da jak... O, się odbiło od mojego. Jejku, jejku, jejku. Aj, miał dośrodkować teraz, kurna, a mu się nogi poplątały. Oj, źle, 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 źle. Chciałeś byś. Widziałeś, jak to się robi? A robi się to tak, na to zawsze gotowi. A ty kurna, chamie jeden. Dobra. No, tak, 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 Falcao. Dawaj, Radamelek. No, gwizdnij to. No. Nie no, stąd to ja ci nie... Nie, bo to jest po ziemi. A, dobra. Jak się bawić, to się bawić. Nie no, prosto w bramkarza. Źle, źle, źle. No i co? No i chciałeś. No, przecież ta gra jest taka łatwa. <laughs> Aj, ty, chamie. Kurde, widziałem to zagranie. No i druga! Jest! Pum! I dziękuję. No i, i Radamelek. No, no, no. <coughs> Zwierzyk, coś mówiłeś, że dobry jesteś, czy coś? Ty grać w ogóle umiesz? No pff, proszę cię. On nawet rąk nie zdążył wyciągnąć. To ja już chyba lepiej bronię niż Kurtu. Tak to sobie tłumacz, zwierzyk, pod słońce grają. Mhm. Mam ściągnąć bramkarza, żebyś miał łatwiej? <laughs> Chciałeś byś. To już Cewi, który ma od tygodnia fifę, tylko jeden zero przegrywał. <laughs> I to przez przypadkowy rzut wolny. No. Au! Ciulo. No. Boisko za krótkie tam macie. Pff. O jest. O jest, jak to łatwe było. Ty, ale do piłki. Aj, już szedł kulasek tam do niego. Już taki piękny miał być zagranie na trzy zero. Aj, ty kurna, udało ci się. No w końcu coś grasz. Aż czemu dopiero przy drugiej? <coughs> No, takie wyjaśnienie, no. A gdzie bra... Ty, koniec meczu, chyba dwa zero przegrasz, co? <laughs> O, e, o, jaki pan ładny się popsuł. Dam ci szansę. Dawaj, dawaj, Persil, dojdziesz, Persil? Aj, nie dojdziesz, dobra. Odpuść se. Odpuść se, bo nie dojdziesz. No i pod słońce, nie pod słońce, nie pod słońce. O! Karny! No ty, ciulu! Koniec, dwa zero. No i, i wszystko w tym temacie, no. I, i... Kto jest lepszy? Kto jest lepszy? No oczywiście, że ja jestem lepszy. Kto inny może być lepszy? Zwierzyk. Chciałeś być. Chciałeś być zwierzyk. Narka.